18 listopada 2018 roku. No i teraz Piotrek, 125,6 metrów w tej chwili do tego, by zaatakować pozycję Karla Geigera, by może zaatakować to pierwsze miejsce. Piotrek Żyła w powietrzu, ale ląduje i upadek. Ajajajajaj, jakżeż to fatalnie się wszystko złożyło. Leży Piotrek na zeskoku, zrolowało go niebezpiecznie. Teraz już odległość, warunki, to wszystko nie jest ważne. Najistotniejsze jest to, żeby zawodnikowi nic się nie stało. Służby, lekarz, który podbiegł, natychmiast wezwał pomoc medyczną z noszami. Zatroskana twarz Michała Doleżala. Nic dziwnego, bowiem Piotrek nie podnosi się ze skoku. Cały czas leży. Wypięta w tej chwili narta.
Fatalnym dźwiękiem. Miejmy nadzieję, że wszystko w porządku.
Przypomnijmy, skoczkowie, kiedy następuje to przyziemienie, kiedy lądują. Wstał Piotrek w tej chwili, zdjął kask. Oj, ale zakrwawiona troszeczkę twarz z tego, co widzimy tutaj. Natychmiast podbiega do niego w tej chwili doktor.